Siemaneczko, ze mną jest XGTALS.
Siemaneczko.
A ja jestem Cypher. Hehehe.
<laughs> Dobra.
Tak, troszeczkę już poza odcinkiem żeśmy zasiali. I tak zmieniliśmy już troszeczkę w ciągniku. Co on tak skacze?
Trzeba było, no nie było innej opcji.
No. Teraz już tak w miarę jeździ. Nie jest aż tak do końca tak jak chciałem, ale lepiej jest.
Zawsze coś.
Tak. Już tak nie szarpie.
<laughs>
O. Jak widzicie, z przodu mamy obciążnik.
Przywieźli.
Ta i Karchera tak samo. Także bum bum szakalaka. Ups, ups.
Ty, co mnie tak lagło?
Nie wiem. Będą cycki, będzie pompa.
Nie masz coś włączonego czasem?
Ups. Nie. Kurwa, jeszcze opuściłem go zamiast zmienić.
No nie wiem, co jest. Puściło.
Ach. Się zepło tu i puściło.
Hm.
Hehe.
Czasem tam ścinka, ale
Jebut, jebut.
najgorzej przy nawracaniu. No to ja też mi coś łapię, kurwa. <clears throat> Co jest, kurwa?
U ciebie coś jest chyba z tym internetem, bo wbić nie mogłeś. Później na Skype'ie coś.
No ja pierdzielę, no jak to się posiało.
O panie, krzywo zasiałeś.
<laughs>
Tak samo jak ja teraz. Hehe, muszę cofnąć. Wyrównać w miarę. Ups, ups.
Cycki, cycki!
Ups, ups. Hehe. No i miałeś dalej dać. Aj.
Dobra, dobra.
Ty, ty, ty.
O kurde, nie mogę ugrać po prostu, nie mogę, no.
No.
A przecież na początku było dobrze.
Coś się dzieje.
Coś się dzieje.
Coś się dzieje.
Ale ten ciągnik też twój, mówię ci, bo ja już... Tylko na pewno to zmieniałeś, nic więcej?
No. Kurwa. Nie wiem, ja nic nie mam. Żadnych też przycinek. A jakby coś było, to bym miał też przycinki.
Masz przecinki też?
No właśnie nie mam.
<clears throat> To nie wiem.
Ups, ups, ups. Będą cycki, będzie pompa.
Cycki, cycki.
Hehe.
<laughs> Będą cycki, będzie pompa.
Umcia, umcia, pękła gumcia. Umcia, umcia, pękła gumcia. Hehehe. Kurwa. Coś cisza się zrobiła.
No.
Nie może być. A ja se sucharów nie mogę przypomnieć. Kurwa.
<laughs>
Masz, dawaj coś na rozluźnienie. <laughs> Polej.
No nie chce mi się iść do kibla. <laughs> Musi mi się chcieć, to pójdę.
<laughs> Masz tam do ładowania?
20% mam.
To akurat podjedziesz. O kurwa, jeszcze.
Czemu go nie gasisz na dotarciu?
No, dobra. On mało pali, on ma duży bak, także.
Czemu ta 80 taka duży, ale później ten bak napełnić to...
Oj, tam, ta, ciekawe czy je odpiłem. Kurwa. Fuck. Jeszcze pizdłem. Steczka. Krzaczeczka. O fuck. Chyba nie odczepiłem. Bo wszystkie lecą naraz.
O, on się brudzi.
No. A ty myślisz, że po co kersze? No czemu nie do końca nie dokończyłeś?
Tak.
Hmm?
Co?
Czemu nie dokończyli do końca?
Ja nie dokończyłem do końca.
No nie wysiałeś wszystkiego.
No bo kazałeś mi nie siać.
Tak jak kazałem ci nieść.
Nie pierdol.
Cii. Nie było tematu.
Znowu nie mogę na nim skręcić. Kurde, co to jest?
No ty masz jakieś bugi, kurwa.
No, dzisiaj coś muszę... Kończymy ten odcinek, to muszę coś zrobić.
Weź ten, kurwa, internet. Jebnij go przez okno.
Żebyś wiedział.
Później jeszcze wyjdź, poskacz po nim. Później go poczęstuj, nie wiem, kurwa, boszem.
<laughs>
Tak, tak. Ty się nie ma co pierdalać.
Grzecznie. Miało być. Widzu.
Co?
No, widz jeden się...
Spierdalaj, kurwa.
<laughs> Tak, już ci dałem suba.
No jak? I za każdym razem pod filmem daję łapę w dół.
To chuj wcielony.
Mhm.
Skurwysynie.
Pies ogrodnika, kurwa, sam nie zdobędzie, innemu nie da.
Tak. <clears throat> No wiesz, to są gimbusy, nie?
Gimbaza atakuje. A nie, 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 sorry.
Takich...
<laughs> Nie było tematu, nie, to nie było do wszystkich.
No do wszystkich nie było, tylko do niego.
Zresztą każdy był kiedyś gimbusem.
<laughs>
No powiedz, no taka prawda jest.
Ale niektórzy jeszcze są.
No niektórzy dopiero zaczęli.
<clears throat> No niektórzy skończyli i nadal są.
No. Aha, to już...
Tak. No przyznaj sam.
Co jest?
No takiego gościa, co ma szesnastkę. A, daj spokój.
Co jest, kurwa?
Co?
No nie mogę na ten worka postawić, kurwa. O, dobra. Chuj.
No proszę.
Ja już tu pojadę od dołu.
No jak już teraz jadę do końca, to poczekaj.
No to podjedziesz tu do tego kwadratu. Ja już tu podjadę od dołu.
No dobra.
Jeden chuj tam.
Ło! Co to odpierdala?
Gibło mnie. A?
Co to było? <laughs>
<laughs> Chyba starczy na te dwa siewniki, nie?
No. Ach, kurwa, zapierdalam do tyłu 20 na godzinę. To jest kurwa moc, a nie Ursus. Nie mówię, że Ursus zły, nie? Ale...
<laughs> No, Ursusy też dobre. <clears throat> Tyle, że już nie ma takich Ursusów, co były kiedyś, nie?
A ja wiem, kurwa, części podróbki jebane.
Ale nie, chodzi mi o te nowe, nie?
Nie, no ale mi chodzi, że części z tych starych.
Jeszcze jak dobrze, to trzeba drogo dać, ale jeszcze kupisz, to jeździsz. <clears throat> Trzeba szukać oryginalny Ursusa, bo tak to. Chińskie zakładać, szkoda pieniędzy.
Nieźle wyrywa do tyłu, co?
No.
Kurwa, ty, mi się wydaje, jakby tu już z 20 minut nagrywali.
<laughs>
A dopiero 10 minut jest. Jak tak, to czas zapierdala, a tak? Dzisiaj coś tak jakoś zwolnił. Slowa dostał, czy co?
Gdzie jedziesz?
No jedź tam.
No tu jedziesz.
Od tamtej. Podskakujesz. Kurwa, to jest automat. Automat, kurwa. Jadę za tobą.
Dobra. Już nam tych worków tyle nie wyszło. <laughs>
Jeszcze jedno pole.
No.
A. <laughs> I się Tomasz zamknął. <laughs>
<laughs> Słychać mnie dobrze?
No. Ile masz w tym siewniku?
Ursus krótszy, to mogę dojeżdżać bliżej.
Ile masz w siewniku?
20.
O. Ty skurwysynie. Nie, sorry, ty kurwiarz.
<laughs> Ile już mamy ludzi? Jednego członka dzisiaj przyjąłem. <clears throat>
No, ja już jest ten. Jak patrzyłem, to było 39 ludzi. Rośnie, grupa rośnie.
Ja muszę u siebie zareklamować.
Mhm. Trzeba uruchomić wszelkie kontakty.
<laughs> Pawłowi powiedzieć.
On ma tyle widzów, że chuj.
O. Stukło mu, 1000 mu stukło.
1000 już mu pykło.
<laughs>
No. A ja? <laughs>
Ta ja.
I to tam zdążysz jeszcze. 2% jadę do tego, już bym się nie opłaci.
To jedź se napełnij i od razu jedź na tamte pole, ja tu dokończę. I tak muszę jeszcze zrobić te poprzeczki.
Ja na tych lagach mam zapełnić? Ciekawe.
Oj tam, nie ma szlagów. Cicho siedź.
Ja nie wiem co jest. To nie puściło, wszystko jest gites, no.
No widzisz. To byś nie chciałeś się popierdalać, dlatego tak mówiłeś.
Ty już dwa worki już wywaliłeś.
No. Kurwa, najgorsze to później te worki napełnić. Szkoda, że nie ma tak, że podjedziesz na przyczepie, podejdziesz do każdego worka i się napełni. To byłoby dobre.
No szkoda właśnie.
Bo tak, to kurwa. Ach, kurwa, kurz leci jak. Teraz to troszeczkę przesadziłem.
Dlaczego na multi nie ma tych ręcznych? No ja tego nie mogę pojąć. Ło!
Dobra, ludzie, jadę sobie do tyłu, tutaj zrobić. Kurwa, do tyłu jadę szybciej niż do przodu.
Czym to się wyładowywuje? B, nie?
Mhm. Tylko tam widzisz w rogu, nie? Czy sypie. Żebyś nie wysypał na ziemię.
Mhm.
<laughs> Tak jak ostatnio, kurwa.
Widzę, widzę. <laughs> Cicho siedź.
<laughs> Ja nic nie zrobiłem. <laughs>
Czemu wszędzie ten rzepak siejemy?
Bo trzeba się wybić.
Nie masz kredytu.
190 tysięcy. <laughs> No. Ale spokojnie,
Ziemię ci zabroją.
teraz jest kurwa Lexion, także szybko pójdzie na żniwach. Także będzie dobrze.
Tak, ale... Telefon mi się zbugował. Ale te przyczepki, kurde.
No czekaj, spłaci się kredyt, to się kupi większy. Teraz już ma kto ciągać je.
No i przecież ten Ursus by pociągnął więcej, no nie pierdolę.
Ale nie, ja chcę większe. Takie wiesz, te jebitne takie. Dobra ludzie, kończymy ten odcineczek, bo stwierdziłem, że lepiej nagrywać mi jest tak maksymalnie 15-16 minut niż 20. Może to 4 minuty różnica, ale mi to dużo robi przy moim internecie.
I przy moim teraz również.
Przy tym uploadzie. <laughs> Mam nadzieję, że pod koniec roku będzie już ten szybszy. To będzie kurwa zajebiście. A jak nie, no to nawet nie chcę myśleć. Dobra, tak więc widzimy się w następnym odcineczku, w którym będziemy siać kolejne pole. Albo tak, będziemy. Dobra, tak więc siemaneczko.
Siemaneczko.